Cześć, witam Was w kolejnym odcinku Rowerowych Porad. Dziś chciałbym pokazać Wam rower elektryczny B'Twin Elops pięćset. Jeżdżę nim już od dobrego tygodnia, sprawdzam jego możliwości i na wstępie powiem Wam, że nie jeżdżę za często rowerami miejskimi, także nie, łatwo mi też spojrzeć takim bardziej świeżym okiem na to, że siedzę tutaj dość wyprostowany. Jest to bardzo dobra pozycja do tego, żeby widzieć wszystko, co dzieje się dookoła, widzieć nad dachami samochodów, czy na przykład nie zbliża się gdzieś jakiś pieszy, czy inny samochód, więc jest to na pewno bardzo duża zaleta tego typu rowerów. Ale okej, ja miałem tutaj opowiadać, jak się jeździ rowerem elektrycznym, a nie opowiadać o rowerach miejskich, także przejdźmy do testu. Ok, ja wyjechałem w miejsce, gdzie będę mógł spokojnie Wam o tym rowerze opowiedzieć, w takie zielone miejsce, ale nie musiałem daleko od miasta odjeżdżać. Zobaczcie, tam są bloki, tu są jeszcze domy, także są bardzo fajne miejsca w Łodzi, gdzie można sobie spędzić czas również takim rowerem. No i właśnie, B'Twin Elops pięćset, trzy tysiące złotych. Tak jak już mówiłem, stalowa rama, stalowy widelec, silnik elektryczny o mocy dwieście pięćdziesiąt watów schowany w tylnej piaście. Do tego sześciobiegowy wolnobieg, przerzutka Shimano Tourney. Z przodu mamy jednorzędową korbę z oczywiście całkowicie zabudowaną. To też bardzo się przydaje w momencie, kiedy jedziemy chociażby w spodniach, których nie chcemy ubrudzić, ani też nie chcemy zakładać specjalnych opasek na spodnie. Dodatkowo, jeżeli chodzi o wyposażenie, to mamy tutaj dwukomorowe obręcze, po trzydzieści sześć szprych w każdym kole, co no, będzie utrzymywało większy ciężar przez akumulator, przez silnik, także przez bagaż, który możemy założyć. Tak jak widzieliście, podczas jazdy miałem tutaj założone sakwy, także nie ma tutaj żadnego problemu z tym, żeby je założyć, no, czy do pracy jakieś rzeczy zabrać, czy pojechać na jakąś wycieczkę. I rzecz, myślę, która jest no, jedną z istotniejszych rzeczy w rowerach elektrycznych, czyli akumulator, który mamy schowany tutaj na bagażniku. Jest on wyjmowany, można go sobie wyjąć do ładowania, czy chociażby jeżeli ktoś będzie chciał wnieść rower po schodach, wtedy sam rower będzie lżejszy. Tutaj pojemność to osiem i osiem dziesiątych amperogodziny i producent podaje, że zasięg na jednym ładowaniu jest to od trzydziestu do czterdziestu pięciu kilometrów. I moje testy to potwierdziły. Oczywiście, jeżeli mm, ktoś będzie trochę lżejszy ode mnie, ja ważę osiemdziesiąt pięć kilogramów, no jeżeli ktoś będzie lżejszy, nie będzie zabierał ze sobą bagażu, nie będzie używał najmocniejszego trybu, wtedy bliżej tych czterdziestu pięciu do pięćdziesięciu kilometrów uda się spokojnie na takim rowerze przejechać. Natomiast osoba ważąca więcej ode mnie, Powyżej stu kilogramów, ładująca dużo w sakwy, no musi liczyć się z tym, że ten zasięg będzie właśnie bliżej trzydziestu kilometrów. Mi natomiast około czterdziestu kilometrów udawało się przejechać właśnie ze wspomaganiem. Natomiast jeżeli chodzi o wytrzymałość takiego akumulatora, będzie on zachowywał pełną pojemność na około czterysta do pięciuset cykli ładowania, czyli mniej więcej dwadzieścia tysięcy kilometrów. Jest element w rowerach trekkingowych, miejskich, który niestety nie jest przez, doceniany przez wielu producentów i jest to stopka. Niestety w wielu rowerach z tej półki cenowej te stopki są słabe, rower zwłaszcza pod obciążeniem potrafi się przewrócić. Tutaj natomiast zastosowano bardzo, ale to bardzo dobrą, stabilną stopkę. Rower trzyma się bardzo dobrze, a ta stopka ma co trzymać, ponieważ rower waży około dwudziestu sześciu kilogramów. No oczywiście wiadomo, ze względu na to, że mamy tutaj silnik, mamy akumulator, waga no, nie zachęca do tego, żeby nosić taki rower po schodach, no ale tak jest w przypadku każdego roweru elektrycznego. Jest jeszcze jedna rzecz, która mi się tutaj niesamowicie podoba i to powinno być tak naprawdę w każdym rowerze elektrycznym. Po włączeniu tutaj na panelu sterującym silnika automatycznie włącza się również oświetlenie z przodu i z tyłu. Ja, ci, którzy oglądają moje odcinki, wiedzą, że stawiam w dużym stopniu na bezpieczeństwo na drodze i właśnie takie włączone oświetlenie, także w dzień, naprawdę bardzo poprawia naszą widoczność i tutaj te lampki są na tyle mocne, że w mieście spokojnie wystarczą do oświetlenia drogi, ale też nie będą tego akumulatora zbyt zużywać, także spokojnie ja bym zachęcał do tego, żeby właśnie z włączonym oświetleniem jeździć, ale jeżeli ktoś nie chce, można sobie tutaj z panelu sterowania oświetleniem włączać i wyłączać. I z klamek hamulcowych w tym rowerze wychodzą dodatkowe przewody, dzięki którym w momencie, kiedy hamujemy, silnik elektryczny jest, jego zasilanie jest odcinane i będzie to ułatwiało awaryjne hamowanie. Jeżeli chodzi o wspomaganie, mamy tutaj dostępne trzy tryby na manetce. Eco, który pozwala jechać około piętnaście kilometrów na godzinę, Normal dwadzieścia kilometrów na godzinę i Sport, który wspomaga do przepisowych dwudziestu pięciu kilometrów na godzinę. Jest tutaj też dodatkowy tryb wspomagający prowadzenie roweru, no chociażby gdzieś pod górkę, oraz włącznik oświetlenia. I dla osób, które nie jeździły jeszcze dotąd rowerami elektrycznymi, mogę powiedzieć, że po pierwsze nie ma się czego bać tutaj, nie trzeba się tak naprawdę uczyć w ogóle jazdy rowerem elektrycznym. Wsiadamy jak na zwykły rower i jedziemy tutaj, jeżeli nie chcecie, żeby... Znaczy nie ma czegoś takiego, że rower wyrwie się nam spod siodełka, że sam pojedzie. To my tutaj kontrolujemy to, jak szybko on się będzie poruszać. Wystarczy sobie na początek włączyć tryb eko i później podczas jazdy stopniowo zwiększać na te szybsze tryby, ale uwierzcie mi, pojeździcie chwilę i tryb normal, tryb sport będziecie mieli włączone non-stop. Ten tryb ekonomiczny przydaje się ewentualnie do tego, jeżeli jedziemy z dzieckiem, które jedzie nie za szybko, to żeby ten rower nie przyspieszał nam jakoś bardzo, to wtedy ten tryb ekonomiczny się przydaje, ewentualnie wtedy, kiedy już akumulator jest na wyczerpaniu i chcemy jeszcze ze wspomaganiem dojechać do domu. I najbardziej moc tego wspomagania docenimy chociażby w taki dzień jak dzisiaj, gdzie jest naprawdę silny wiatr. Jeszcze do tego, jeżeli miałbym przed sobą jakieś wzniesienia, jakieś górki, wtedy naprawdę można wykorzystać potencjał silnika elektrycznego. I powiem Wam, że jeżdżąc, jeżdżąc na takim rowerze przez te ostatnie dni nie spociłem się <laughs> nic a nic. Oczywiście można jak najbardziej pojechać sobie szybciej niż te maksymalne dwadzieścia pięć kilometrów na godzinę. A jak wypada Elops pod kątem komfortu jazdy? Tutaj stalowa rama, stalowy widelec naprawdę nieźle radzą sobie z tłumieniem różnych wibracji. I zobaczcie, przejeżdżam przez próg zwalniający, który w ogóle <laughs> nie jest, nie, był niewidzialny, niewidoczny i nie ma tutaj problemu z komfortem, również siodełko bardzo fajnie te wszystkie nierówności amortyzuje, także jeżeli chodzi o wygodę, to jest z tym naprawdę bardzo dobrze. Natomiast jeżeli chodzi o hamulce, jeżeli jest sucho, V-breki bardzo fajnie sobie radzą. W momencie, kiedy trochę popada, a padało już dzisiaj, widać jeszcze tutaj trochę mokry asfalt, niestety tracimy w pewien sposób siłę hamowania. Da się oczywiście wyhamować, ale nie jest to już to tak pewne hamowanie. Także mm, warto by było zastanowić się, że w momencie, kiedy te fabryczne klocki się zetrą, aby wymienić je na trochę lepsze, trochę lepiej radzące sobie w deszczu. I tak jak mówiłem wcześniej, rower tej konstrukcji jak Elops jest bardzo, ale to bardzo zwrotny, nawet w ciasnej uliczce możemy zawrócić bez zdejmowania nóg z pedałów. Ma on tutaj no, bardzo dużą zwrotność, jest to, jest to w miejskiej dżungli bardzo wygodne.
Ok, to ja ruszam w dalszą drogę. Jeszcze póki mi baterii starczy, trochę sobie tym rowerem pojeżdżę. Podsumowując, za trzy tysiące złotych dostajemy naprawdę kompletny, dobrze wyposażony rower z wystarczającym akumulatorem. Jeżeli tylko chcecie poruszać się po samym mieście, dojeżdżać do szkoły, do pracy, czy jeździć gdzieś na jakieś podmiejskie wycieczki, to taki akumulator w zupełności Wam wystarczy. Drobnym minusem oczywiście może być duża waga tego roweru, no ale to myślę na etapie zakupu trzeba po prostu przewidzieć. Ok, dajcie znać, jak Wam się ten rower podoba, co o nim myślicie, a tymczasem dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Trzymajcie się, hej!